Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Dzisiaj parę słów na temat widocznego tutaj komiksu, mianowicie Nathan Never, Agent Specjalny Alfa. Kupiłem go pod koniec września. Jego premiera miała 30 września. No, do mnie przyszedł 1 października. Tak, odebrałem paczkę z gildii i przeczytałem sobie ten komiks. Jest to fajnie wydane. Komiks ma 100 stron. Jest to prawda nieco mniejszy format niż przy takich typowych zeszytach czy komiksach superhero. Tak się pokuszę. Więc nieco mniejszy, ale to ma też swoje plusy. Jest fajny, poręczny, miękka okładka, offsetowy papier, czarno-biały rysunek. Daje to klimatu. Też jest bardzo fajna cena, 21 zł na gildii kosztował, więc to było bardzo zachęcające. Jak wspominałem przy unboxingu, Nathan Never był mi znany już z poprzednich lat, mimo iż go nie czytałem, ale no Egmont go wydawał na początku 2000 lat, więc te okładki gdzieś tam migały mi zwykle, gdy kupowałem magazyny Świat Komiksu. I teraz zdarzyła się taka okazja, przeglądając, szykując się do zakupów, był ten komiks i wydawnictwo Tore wydaje te komiksy. No, na razie wydało jeden komiks, ten pierwszy tom. Wydałem jeszcze Dylan Doga, też sobie chyba będę go zbierał. Fajnie cenowo wygląda i przeczytałem ten komiks. Jak widzieliście, czarno-biały, zaraz tu pokartkuję go jeszcze. Ma fajną strukturę, okładka jest miękka, nie za cienka, no jest taka akurat, no jak w wydaniach zbiorczych miękkich. Nie ma tych skrzydełek, ale to nic nie szkodzi. Jest tutaj ciekawy opis, możecie go sobie tutaj zapauzować i przeczytać. Całą tutaj wprowadzenie. Cena jest też nabita, 28, no ja dałem za niego 21, jeszcze powtórzę. I mamy oczywiście wjazd, wszystko tutaj opisane. Jest to ogólnie komiks włoski, więc jak ktoś lubi Europejczyki, to jak najbardziej, ale cały ten komiks jest utrzymany w takiej stylistyce amerykańskiej. Nie da się ukryć. Jest to tyle taka akcja i to wszystko, co się tutaj dzieje, wydarza, no to jest takie stricte, odpowiada amerykańskim filmom wysokobudżetowym, niskobudżetowym, zwał jak zwał. I co do fabuły, no, nasz agent specjalny Nathan Never powstrzymuje deal, jaki miał się odbyć między, żebym to dobrze powiedział, Mnemonikiem, który działa na zasadzie przewożenia, przemycania danych w swoim mózgu. Pamiętacie film Johnny Mnemonic? Właśnie takim mnemonikiem jest tutaj zły, cyniczny morderca, którego ściga Nathan Never. Właśnie tutaj na samym początku on powstrzymuje tą transakcję, ten deal i z tego się rozwija cała późniejsza akcja, no bo Mnemonik ucieka. Oczywiście trup tutaj się ściela, on jest bezwzględny, nie ma tutaj dla nikogo poszanowania i litości. I jest coś innego już niż w filmie, no bo film Johnny Mnemonic jednak no Keanu Reeves tam grał pozytywną postać tego przemytnika, a tutaj mamy w ogóle coś odwrotnego. I to fajne, fajne, bo i tutaj się takie rzeczy przenikają znane z filmów. Widać, że tu autorzy no albo znali, no chyba wychodzi na to, że ten komiks powstał po, albo może i przed. To było nawiązanie do pierwszego filmu, Johnny Mnemonic. Mamy tutaj złego gościa, który przewozi te dane w mózgu, by nimi handlować. Oczywiście na czarnym rynku wszystko się dzieje. A no, Nathan Never działa na zasadzie tej spółki agentów. Tam ma swojego szefa. Tu jest bardzo fajna sytuacja, gdyż szefowie, tutaj szef i cała ta agencja, tak zalatuje mi takim filmem, gdzie przypomina mi to trochę bohatera ostatniej akcji, gdzie była taka scena, w której tam szef krzyczał cały czas na Arnolda Schwarzeneggera, który tam grał główną rolę, a on robił swoje, oczywiście wiadomo, rozwałka, strzelaniny i te sprawy. I tu na tej samej zasadzie to wychodzi. Nathan Never też jest takim, powiedzmy, no działa, wszystko robi, by było dobrze, by dopiąć swego, chce tą sprawę mieć zamkniętą, a jednak szefowi to się nie podoba, jego metody, chociaż tu są naprawdę takie w porządku. No, chciał na samym początku no, schwytać tych przestępców na gorącym uczynku, no nie udało mu się. Był też zaskoczony tym, co się stało. No a szef to ocenił po swojemu. No a ten Never ma też swoją oczywiście ekipę taką, parę przyjaznych tutaj duszyczek. Zygmunt od komputerów, ciekawe imię. I akcja się toczy dalej. Poza tym pierwszym filmem, który wymieniłem, czyli Johnny Mnemonic, to mamy tutaj jeszcze nawiązania do Ja, Robot. Mamy tutaj też androidy, cyborgi. Jeden będzie świadkiem właśnie tutaj morderstwa i ma te swoje prawa robotów, które zakazują zabijać ludzi.
Między innymi. I to jest też fajne. Przypomniało mi się od razu z tym filmem. Bardzo fajna sprawa. No taki robot nie mógł interweniować ani nic zrobić. No i jest tutaj też z nim bardzo dobry wątek związany. Ma tutaj dużą rolę do odegrania ten android, robot. Sam wygląda trochę jak, no wiadomo jak to, jak Terminator. Tu się no, nie da inaczej na to popatrzeć. Mamy tutaj takiego Terminatora. Są też Yakuza, ninja, mafie. Jest też organizacja. Oczywiście to wszystko dąży do jakiegoś tam, powiedzmy, wybuchowego końca. Jak mówiłem, że to jest stricte komiks europejski, ale no całą swoją strukturą, budową to nawiązuje do tych amerykańskich blockbusterów wszelkiej maści. Nawet bym tu powiedział bondowski rozmach. Więc komiks jest naprawdę ciekawy i naprawdę fajnie się to ogląda, czyta i jest przyjemnie spędzony czas. Także tu już więcej nie będę nic może opowiadał. Muszę powiedzieć, że miło spędziłem czas czytając te 100 stron. Fajnie wydany komiks. Fajnie, że ktoś zaczął to wydawać. Ja się cieszę, że się skusiłem na ten komiks, bo no nie musiałem, mogłem sobie kupić coś innego. I myślę, że godny polecenia komiks każdemu, kto lubi taki cyberpunkowy, futurystyczne science fiction, akcje. Polecajka musi być. To tyle. Chyba wyczerpałem swój czas. Także polecam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.